Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Happy Wheels. Jest to siódmy odcinek, e, albo ósmy, cholera, zapomniałem sprawdzić. W każdym razie jest to, wydaje mi się, siódmy odcinek i będziemy sobie jechać dzisiaj. Myślę, że piętnaście minut i będzie fajnie, więc lecimy dzisiaj Neon e, Domino's Ride. E, mam posortowane e, tym ratingiem, upload this week, więc, więc spoko, jest siedemnasty jakby co, e, lutego. Wow, lubię takie rzeczy. Mam nadzieję, że z F P S-ami nie będzie tragicznie, bo przy tak, przy takich rzeczach może być różnie. A, no właśnie, no właśnie, widziałem, że tak będzie. Ale to jest epickie, że ludziom się chce robić takie... O nie! Ale spieprzyłem. Ała! Czy ja powinienem cały czas jechać do przodu, czy nie? Ała! Au! Shit, dobra, puszczam to! <laughs> O! <laughs> Wygrałem, super. Ym, ale nie, dobra, Epic Don't Move to nie, więc y, Rainbow Ball Throw to jest coś, co lubię. Y, więc tak, y, tutaj dev, więc nie chcemy dev, free balls. To by się przydało. Co to jest? Watermelon, ale zajebiście. Ym, teraz tak, hop. Free balls. Dziena, dobra, mamy watermelon, tak? Jep! To zrobili tak specjalnie, bo tym watermelonem nie da się bardziej dorzucić dalej. No e! Bierz tę piłę. W sensie piłkę. No zajebiście! Aż się oplułem cały. Jeszcze kibel, zajebiście, kocham tę grę. <laughs> No, watermelon. Ugh. Nie zdążyłem go użyć. Nie, czekajcie. Ja chcę help. Będzie help? Będzie free balls. O, win jest zablokowane, a tutaj jest unlock win. O, mamy help. Czyli co? A, tutaj teraz dev się zamieniło na nothing. Zajebiście. Help kolejny. E, teraz... O, tam jest five balls. O, watermelon. Fuck yeah. Rzucam watermelonem. Będzie five balls! Nie, będzie free, ale już żeśmy wykorzystali, więc... O, five balls, zajebiście, udało się. I teraz tak. Ua! Dobra, ale jest nothing, nothing, nothing. Oh yeah. Five balls to już było. Unlock win chcę! Jest! Unlock win jest. E, teraz po prostu rzucamy pierdut. Teraz rzucamy po prostu pierdut. Nothing, uff. Uff. Jebut. Lol. <laughs> Jebut. Help kolejny. Ah! Nic. I a! Będzie win, będzie win. Wow! What the fuck?
A ja przypominam wam, że ja mam dużo głośniej niż wy. O nie, dobra, mamy ostatnią szansę. Albo ten balls, albo win. Ua! Kurna! Ale dobra, mi się to podoba, mi się to podoba. Jedziemy jeszcze raz. Unlock win, oj, pięknie. I teraz lecimy od razu win. O, ho, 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 ho. Tak to się powinno robić, zajebiście. Nie będę rajtował, bo tutaj się często coś psuje, więc lecimy następną po prostu. What the fuck? Welcome to the Red Neon Obstacles. O, aż się boję. Um. <laughs> Jak się tutaj ten kontrol się tak klika, nie? Żeby być schylonym. Dokładnie. O, stop, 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 stop. Level dwa. E, rotating weapons, po prostu. O! Level trzy harpoons. Jep! O, a! O nie, Spike Fall! Nie spodziewałem się. Nie, <laughs> ja zginąłem, a tutaj już jest, już jest koniec. Czekajcie. To jest łatwe. Hopa! Hopa! Łatwy ten poziom. Ten ska-, ten... Oh yeah, udało się. Łatwe, so easy. So easy. E, w takim razie Super Jetfall. O, Jetfalle są fajne, tylko niestety bardzo często mi laguje przez nie e, komputer, ponieważ no, mam słaby komputer. Dobra, masz, dżin, dżin dziecko. To miał być Jetfall, a nie Jet Run. Jet, nie, to też nie jest Jet Run. To się nazywa jakoś, nie wiem jak to się nazywa. Jetfall to... O oh, fuck, what the fuck, dlaczego wszystko nagle leci? O shit, ale ja żyję, patrzcie, ja żyję. Nie wiem jakim cudem ja żyję, ale okej. Jeee, za pierwszym, zajebiście, udało mi się. Dead Rising. Lecimy w takim razie na następny poziom. What? Mało F P S-ów mam, ponieważ słaby komputer mam. What the fuck, gościu? Ua, zjeżdżamy. Yeah. Co tu się dzieje? Do ścieków to leci. Czekajcie. Hop. Eee. Hopa. No idź tam dalej. Hopie. Hopie. No. Ała. Gościu. O nie, szczylo. Co tam jest napisane? What the fuck? Dlaczego odpadła mi głowa? What the hell? Dobra, czekajcie, jedziemy jeszcze raz, jak najszybciej. Aha, to trzeba przeskoczyć. To nie jest takie proste wcale, jakby się wydawało, że jest. Uah! Jeszcze mam spadki F P S-ów. Nie, nie podoba mi się ta mapa, sorry. Mam za, za mało F P S-ów na niej. Paper ob, ob, obstacle test, nie wiem co to jest. Ja, ale jakiś test. Dobra, zobaczymy, jedziemy. Wow, jakie fajne. Aha. A, zajebiste. <laughs> Dobra, czekajcie.
Jak to tutaj zrobić? Gdzie... O, dawaj! Ała! Dobra, czekajcie. Op, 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 op. Dobra, dało radę. Hop, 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 hop. Dobra, jedziemy. O, Razer, nie! <laughs> Shit, dobra, jeszcze raz. Trochę zwolnić, trochę zwolnić, bez przesady. Hop, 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 hop. Ała, dobra, jest git. To przewinąć! Au, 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 dobra, jedziemy dalej. Co to jest? What the fuck? Co, co, co tam trzeba zrobić? Na pewno nie to. Dobra, jedziemy dalej. Op, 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 op. Dobra, żyjemy. A, chciałem poczekać. What the fuck? What the fuck? <laughs> Dobre. Dobre. Ale spoko, już dam radę. Tym, ra Tym razem dam radę. Ah! Fuck. Dobra. Jebut. Dobra. Fuck! Jak to przejść? Już mam pomysł, dobra. Moment. Lecimy. O fuck, fuck. Aaaa. Skubany, to de denerwujący ten poziom. No nie powiem, że nie. No trudno powiedzieć, że denerwujący to on nie jest. Ehm, dobra, czekajcie. O, fucking shit! Jebut. Au yeah! Nie, tylko nie pierdziel. Fuck, ale żyję, dobra, żyję. What? Fuck! Oh shit! Kurwa, really? Kurwa, really? <laughs> Dobra, jedziemy dalej, jeszcze raz. Ja to przejdę, ja to przejdę bez przesady tutaj. Nie, nie jest to aż takie trudne, żebym tego nie przeszedł. Ja to przejdę na pewno. Jebut, tutaj robimy tak. Fuck, skręciłem kark, wiedziałem, że tak to się skończy, wiedziałem. Dobra, jedziemy w takim razie jeszcze raz. Ach, ach. Hopa! What, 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 what? Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, jedziemy i co tutaj? Kiedy możemy jechać? Teraz możemy jechać. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy! Oh yeah, wygraliśmy! <laughs> Ekstra level. Aż tutaj zaryzykuję. Aha, muszę być zalogowany, zapomniałem się zalogować. A, taki cholera. E, make your own look. Make your own look. No zobaczymy, dobra. Aha, dobra, trudno. E, U O, impo a, impossible. O, to mi się podoba. Ja strasznie lubię impossible. E, zobaczymy. Wait for screen.
Naczekałem się! O, o. A ty taki sprytny, co? A ty taki tu. Opa! O fuck. Żyję? Au! Nie żyję. Dlaczego nie żyję? Hop. A, ha, ha, ha. Już myśleliście, że ja tutaj lecę, co? Jeszcze tylko dwa. One i tak mogą mnie zabić. Ała! O, skurczybyki. Hopa! Shit! Nie! Moja głowa! Dobra, czekajcie. Opa! Wybuchnij. Opa! Czekajcie. Au, au, au! Jeszcze raz. Opa. Opa. Gangnam Style. Pi, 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 pi. Badum! Opa! Czekajcie. Opa! O shit! O, to było... What the fuck, really? Really? Ja pierniczę, really? To było idealne, dosłownie idealne. Tak powinno wyglądać każde moje, każda moja próba, ale nie. Oczywiście Kungu musiał spieprzyć, go w ogóle gra jest do dupy. Gra nie umie tutaj grać. O! Dotknąłem głową mina, ona nie wybuchła? Co to jest za mina? What the fuck? To mi się podoba. Czekajcie, tutaj trzeba wyskoczyć, ale... się obrócić, no. Hopa! Hopa! Ha! Hopa! O, shit! No i zginąłem. Hopa, dobra, czekajcie. Tutaj trzeba to zrobić takim... Hopa! Nie, nie o to mi chodzi. Hopa! O! Też może być. Chropa! Jepa! Ale wyjdzie po... Skocz, kurna mać. Nie, no nie mówcie, że ja nie dam rady przejść. Ja to muszę dać radę przejść. Nie ma opcji, żebym ja nie dał rady przejść. Uaa! Jebut! What the fuck? Really? Siup. Nie. Siup. <laughs> e, dobra. Ale to jest dobre. Za dużo mówię what the fuck i za dużo mówię really. Tak teraz zauważyłem. Ah! A ty. Ah! Ah! Dobrze jest! Tak! Fuck yeah! Zajebiście, to mi się podobało. Exit to menu. Nie ma impossible dla Kungurelisa. Nie ma. Kill Justin Bieber, no zobaczymy.
O to! Ale zajebiste! Czekajcie. No, ale... I w dupę sobie wbiłem to. <laughs> Z harpunem w dupie zabiłem Justina Biebera. Mm, B, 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 B. Lecimy dalej. E, Naked Girls. Mm, mm. What, what the fuck? Press escape, rate for <laughs> repeat level. Okej. Okay. Fuck you. E, arcade game, arcade, jetpack guy run. O, zobaczymy. What? What? Wow! Taki trochę Flappy Bird. Taki trochę Flappy Bird, bardzo Flappy Bird. A, boss! I like a boss! I to za drugim razem. Skitu, skojarzyło mi się z Flappy Bird. Też taki podobny shit, trzeba tak... X D! Czekajcie! Ja tu dam radę, ja tu dam radę. Podoba mi się ten poziom, jest ekstra mega epic pro. Au, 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 au. A żyje? Żyje? Nie żyje. Dalej, znowu X D. To dobrze idzie, dobrze idzie. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy dalej. Idziemy dalej. Jest! Jest, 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 jest. I tym zajebistym akcentem, ludzie, zakończymy ten odcinek z Happy Wheels. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!